Hej, witajcie, z tej strony MrBobru, a to są odpowiedzi na wasze pytania. Tak, w końcu się do tego zabrałem, to nie jest dużo, naprawdę. Ja nawet się cieszę w sumie, że nie muszę to odpowiadać. Co prawda jest dużo komentarzy po takich parę pytań, ale nie jest ogólnie skomplikowane. Może być trochę inaczej, bo nagrywam zupełnie innym programem. Camtasią. I no cóż, zabierałem się do roboty. Tutaj mam kanał mój, jakby ktoś chciał coś wiedzieć. Cokolwiek. Tak. Dobra, kiedy Ice Draft? W weekend. Najprawdopodobniej, jeżeli nic nam nie wypadnie, to w weekend. Tak, już się za to bierzemy. Przepraszam was ogólnie za tą obsuwę czasową, ale no niestety tak wyszło. Redguard 98, pamiętam cię. Graliśmy razem ze Zgerotem. Tak. I byłem na twoim nagraniu. Dalej, Drychu XD. Kiedy Ice Draft było? Pokażę swoje zdjęcia. Tak. To. To są moje zdjęcie. To moje zdjęcie. Ja nie będę teraz w to wchodził, nie ma to sensu. Co ciekawsi zajdą tam sobie. To jest moje zdjęcie. Sprzed roku, co prawda, ale tak, aktualne dosyć. Z jakiej gry najczęściej grasz? Podaj ranking. No, ostatnio gram w te steamowe wszystko, co jak leci. Orcs Must Die, Team Fortress 2, Left 4 Dead 2, Skyrim, The Elder Scrolls 5, Borderlands trochę, Titan Quest. Zdarzy mi się ten Modern Warfare na pewno sporo gram. Przepraszam ogólnie, jeżeli jestem trochę taki, będę się jąkał, że tak powiem i tak dalej, ale jest dosyć późna godzina, ja muszę to nagrać. A, no o, Szuszura pytanie. Czuję się wyróżniony. Czuję się wyróżniony, Szuszuro. Co sądzisz o biednym, wymierającym rodzie szuszurów? Jak myślisz, ilu esów należy zabić, abyśmy przetrwali? Wydaje mi się, Szuszuro, że musicie zabić jak najwięcej esów, a szczególnie tych z brodą, z tą złą brodą. To im więcej zabijecie, tym więcej zostanie was. Tak, to jest głęboka myśl. <laughs> Dobra, <laughs> Boże. Zrobisz vloga, wideobloga. Zrobię, ale nie teraz. Jestem w gimnazjum, nie planuję teraz nic takiego. Może w liceum, zobaczę. Jestem w trzecim gimnazjum, więc myślę, że to jest możliwe, ale nie teraz. Pozdrowisz mnie. Pozdrawiam cię, Szuszuro. <laughs> Dobra. Czemu masz nick MrBobru? A więc tak.
To się opiera też właściwie na tym, że jest to kawałek mojego imienia, a też właściwie przezwiska. Okej, przepraszam was, miałem dosłownie chwilowe cięcie. Musiałem coś sprawdzić. Tak, mówiłem o tym niku. To jest kawałek z mojego imienia, a też właściwie też ksywki czasami. To zostało dodane przeze mnie. A to, no tak, to jest właśnie od mojego imienia. Zamieniłem to na nazwę zwierzaka, żeby było trochę ciekawiej. Więc jestem takim bobrem. Nie, żebym się upodabniał do bobrów. Nie jestem ani gruby, ani nie mam ogona, ani futra, ale tak, coś takiego chciałem wymyślić, co wpadnie w ucho i zostanie w tym uchu. Bobru. O, zostało. No właśnie. A mister to jest takie dosyć uniwersalne, zawsze można dodać. Czy podświadomie próbujesz dołączyć do grona szuszurowników, kuszowników? Nie, nie próbuję, bo już nim jestem. <laughs> Mogę pokazać twoje zdjęcia na twoim kanale. Możesz, ale ja już sam je pokazałem. O tu. Jest pod tym takim, pod tą lewą kolumną. Może i kiedyś pokażę, a na razie nie ma kamerki. Dzięki, Marders. Czy pokażesz kiedyś swoją twarz? Proszę, tutaj jest. Top 10 gier z 2011 roku, Adlesiak. Już mówiłem, że nie mam takiej topki z 2011 gier, w ogóle nie mam tyle gier, ale no cóż, no powiedziałem tam Skyrim trochę. Podobały mi się też gry, których nie mam, na przykład Battlefield trójka, Święty Rów trójka. Myślę, że coś jeszcze by się znalazło. Wybierasz się gdzieś na wakacje? Owszem, wybieram się. Najprawdopodobniej do Augustowa, bo tam zazwyczaj spędzam sporą część wakacji, a przynajmniej trochę. No i będę w Białymstoku też sporo. Więc jak coś w ogóle jest z okolic, proszę bardzo, możliwe, że mnie gdzieś spotka nawet. Kiedy Terraria? No, ciężko powiedzieć na razie, Icecrafta mam na głowie, dopiero będziemy myśleli o Terrarii. Grasz w jakieś inne gry niż te, z których kręcisz Zagrajmy. Tak, mówiłem już o tym. Dlaczego w Quadratlandzie dałeś seed BMW? BM to są moje dwa imiona, a W to nazwisko. Nazwisko wam nie powiem. Imiona to pierwsze to Bolesław Bolek, drugie to Mariusz. W sumie imiona dosyć takie oryginalne, bym powiedział, szczególnie pierwsze, ale powiem wam, że to jest najfajniejsza ksywka, jaka może być, Bolo. Po prostu rozpływam się jak tylko mogę, no ona jest naprawdę super. No i myślę, że pasuje do mnie. Podkreśla ten mój charakter i w ogóle. Czy układasz bądź ułożyłeś gdzieś kostkę Rubika? <laughs> Ułożyłem jedną ścianę i rzuciłem to gówno o ścianę.
O, super. Dwa powtórzenia. Nie, lubię takie różne układanki logiczne, ale to jest za silne dla mnie. Komentarz został usunięty. Shazi. Mówiłem, dlaczego ksywka, mówiłem, jak mam na imię. Jaka była twoja pierwsza, ale którą najdłużej miałeś ksywkę? Ksywka, która nade mną wisi, to jest Bolo, od niedawna Bobru. Miałem też dać przenośne jakieś, byłem mały, to pamiętam, że koledzy mnie Łapa nazywali. Nie wiem dlaczego, ale tak mnie nazywali. Jaka jest twoja zasada odnośnie nagrywania, czyli czy nagrywasz przymusowo? To jest tak. Nigdy nie nagrywam na martwo przymusowo, chyba że naprawdę zalegam z czymś wam okropnie. Raczej próbuję nagrywać dla fanu, na przykład jak zacząłem nagrywać Zeldę, to 6 odcinków na raz prawie poleciało. 3 w jeden dzień, 3 w drugi i nie mogłem się oderwać praktycznie, ale później myślę, cholera, jeszcze sobie zostawię trochę potem. No i teraz mam 6 odcinków nagranych, 2 na YouTubie są, jeden pokazany, drugi na niepubliku. No i ogólnie powiem wam tak, nie róbcie niczego na siłę. Jeżeli coś jest naturalne, jest o wiele piękniejsze. Taka moja rada. Czy pozdrawiasz mnie w pytaniach i odpowiedziach? Pozdrawiam cię, Shazi 11. Odpowiedź. Dzięki, Mr. Fus, że odpowiedziałeś. 12. Usuń. Kiedy jest Craft 2? Najprawdopodobniej w weekend. Kiedy bonus Crash Bandicoot 3? Muszę mieć chęć, tak jak powiedziałem przed chwilą, wolę naturalne reakcje, więc zobaczę. Skąd znasz Gruzina? Tak, to mój kolega z klasy, z przedszkola, ze szkoły podstawowej, z gimnazjum. Co wolisz? Xbox 360 czy PS3? PS3. Miałem i z tą, i z tą konsolą do czynienia u mojego kolegi, Ciciusia zresztą. I powiem wam, że zdecydowanie PS3. O, poczekajcie, jeszcze jedno cięcie małe. Okej, jesteśmy po małej przerwie. Tak więc kontynuujemy. To już było. PS3 jest dla mnie taką stacjonarną platformą. Myślę, że ona jest wygodniejsza. Ogólnie miałem i PS2 i gram na PS3 i mam PSP, więc myślę, że jestem bardziej zżyty z tym rodzajem konsol i po prostu już dużo na nich przyszedłem, lubię. A Xbox to Xbox. Trochę inna historia. Co sądzisz o grze WWE 12? To jest chyba jakiś wrestling, bijatyka. Ja nie jestem wielkim fanem. Zbyt dużo o tym nie wiem w sumie. W ogóle nie kojarzę tej gry. Pewnie jest na konsolę, tak mi się wydaje, większość takich bijatyk jest na konsolę. Więc niestety nie mogę ci powiedzieć MBN 1, 2, 3 full, co o tym sądzę. Bo nie mam i nie słyszałem. Jak wolisz komputer? XP, Vista czy 7? Pytasz o system. Z siódemki nie korzystałem, a chciałbym. XP i Vista, XP o wiele bardziej, Vista to jest gówno, zawistne gówno i mam je gdzieś straszliwie mnóstwo błędów, mnóstwo problemów z Kompatybilnością. Ciężki system. Czy polecisz mój kanał? No niestety, MPN 123 Full. Będziesz na filmiku, to już jest coś. Więc o więcej nie proś. Czy będziesz jeszcze kręcić Icecraft 2? Będę, już o tym mówiłem. Kiedy odcinek Minecrafta z fabułą? Mówiłem. Zrobisz vloga, pokażesz twarz? Proszę bardzo, to jest moja twarz. W tym linku oczywiście. Palisz? Nie. A może Harry Potter? <laughs> Nie, dobra, przepraszam was. Jak to nie? No nie. Czasami się zdarza mi snufnąć, ale to nic poza tym. Co ty? Co ty? Jakby ci to odpowiedzieć, żeby nie było nudno. Patrzysz na mój filmik pytania odpowiedzi. <laughs> Standard. Czy masz PSP? Mam PSP. 3004 Piano Black. Przerobione. Nie mówiłem tego. Nie przerobione, czyściutkie. <laughs> O Jezu, fail. Simsy 2, 3 lub 1. Nie, nie, nie lubię Simsów. Nie grałem, nie lubię, nie będę grał. Weto, koniec, koniec tematu. Nie lubię tej gry. Ona mi się kojarzy z osobami takimi. Ciężko to nawet określić. Po prostu nie lubię. I tyle. Oczekuję odpowiedzi. Proszę, oto są odpowiedzi. Przed chwilą były. Jaki jest twój ulubiony horror? Horrorów jest dużo. Myślę, że na szczycie jest The Ring 1 i The Ring 2 oraz Hostel 1 i 2. Są takie standardy. W sumie w mojej rodzinie dosyć takie, można powiedzieć, że to tradycyjne horrory. Zawsze miło mi się je ogląda. A ta dziewczynka z Ringu to była kiedyś taka straszna postać, że po obejrzeniu filmu to się pójście do toalety przez korytarz to była wyczynówka wielka. No ale to minęły te czasy. Tak się cieszę się, że pytacie. Ogólnie ostatnio oglądałem jakiś tam Koszmar minionego lata. Jestem fanem horrorów. Co prawda czasami się po nich boję, nie będę ukrywał. Ale są fajne. Lubię taki rodzaj filmów. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski. Tak, niebieski. Ile masz lat od czego? Od urodzenia? No to mam 15, rocznikami 16. Jaki był twój pierwszy film na YouTubie? A, to jest całkiem ciekawa historia. Był to odcinek nazwany Minecraft Kaboom dla fanu. Ale ja to czytałem dla funu. Nagrany na serwerze z Goku. Kiedy wysadzaliśmy jakiś domek i całą górę po tym, ale to domek był tylko nagrany wysadzanie. To było żałosne i było tam dźwięku. Co prawda chyba rozmiar był dopasowany. Też były pasy po bokach, ale było całkiem nieźle. No ale nic to nie wyszło. W sumie, co prawda to zapoczątkowało trochę moją karierę YouTube'ową. Bo myślałem później, a powrzucam do tego Minecraft Kaboom dla funu, może coś tam będzie. No i się rozwinęło.
Co za Icecraft? Poczekajcie, poprawię Majka. Dobra. Icecraft już mówiłem. Jak się nazywa, już mówiłem. Kiedy dasz coś z Minecrafta? Minecraft jest tylko weekendy. Przyszykowałem dla was Zeldę. Bobcrafta jeszcze jednego może nagram. Maksymalnie dwa materiały będą w weekendy. Więcej mnie nie proście, bo nie wyrobię się. Więc tyle na temat Minecrafta. Zeldy teraz będziecie mieli sporo. Mam nagranych parę odcinków, jak mówiłem chyba już wcześniej. Czy zapomniałem, że nie ma ósmego pytania? Nie zapomniałem, po prostu nie zauważyłem. Skupiłem się na treści, a nie na cyferkach. No dobra, wygrałeś. Mam nadzieję, że mój komentarz będzie w filmiku. Pozdro Bobru. Pozdrawiam również. I tak, jest w filmiku. Jakie jest twoje 10 ulubionych gier? Mówiłem, że trudno mi wymienić. Lubię czasami sagi całe, więc na przykład saga Heroesów to jest 5 gier. Heroes of Might and Magic 6 to właściwie już, a ja w szóstej grałem. Też sam Might and Magic, Mandate of Heaven, For Blood and Honor i tak dalej, to też parę gier, więc trudno mi powiedzieć, ale powiedziałem wcześniej, co już lubię grać, więc to chacie wystarczy. Od kiedy kręcisz filmy na YouTube? To będzie pierwszy kwartał 2011. Miałem wcześniej konto, to powstało ono, żeby wrzucić ten jeden filmik Minecraft Kaboom dla funu. Pokazałbym wam menedżer, ale tam mam niestety materiały, które nie powinny się ukazać dla waszych oczu. No ale tutaj zobaczymy. Zobaczymy Kwadratlandy. Poczytajcie, o Jezu. 10 marzec, to jest pierwszy. Wtedy zacząłem całą tą zabawę. Kto cię zachęcił? Zachęcił mnie... W sumie ja byłem takim głównym koordynatorem. Ja się sam siebie zachęciłem w sumie, ale zachęcili mnie let's playerzy, ci pierwsi prawdziwi let's playerzy. Czasy, kiedy jeszcze CTSG miał 5000 widzów, JJ miał 100 widzów. I tak, to wtedy się zaczęło. Wtedy pokochałem let's playe i postanowiłem sam coś nakręcić. No i teraz właśnie słuchacie kogoś, kto całkiem niedawno to zaczął i się sam rozwijał w sumie bez żadnych poleceń i tak dalej. Tak swoją drogą, by the way. Dlaczego nazywa się MrBobru? Było. Dlaczego postanowiłeś kręcić serię fabularną? A to też całkiem ciekawa historia, bo jak miałem swój Quadratland, to Goku mnie zachęcił po obejrzeniu pierwszego odcinka sezonu drugiego Przygód z Minecraft, czyli Jaya Jokera, zachęcił mnie do nagrania czegoś podobnego w klimatach śnieżnych. Ja tak, bo w sumie gadaliśmy wtedy na Skype'ie, mieliśmy konferencję i tak mówię, słuchaj stary, puknij się, to już głupi pomysł, myślisz, że będzie ktoś nas oglądał? Mamy 10 widzów. 15 może tam mieliśmy, nie pamiętam. Nikt nas nie będzie oglądał.
No i puściliśmy parę odcinków. Zachęcił mnie jednak. Puściliśmy parę odcinków. Ósmy odcinek był z okazji 100 widzów, z tego co pamiętam. I jak później poszło, wiosna 25k wyświetleń prawie. Cholera, jakbym się nie posłuchał tej Goku, prawdopodobnie bym teraz mówił do 300-200 widzów. Goku, dzięki. <laughs> Przyjacielu. Dlaczego? Nie, chwila. Jeśli moje pytania znajdą się w filmie, to dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam. Ja Cię również pozdrawiam i dziękuję za pytania. Dlaczego nazywasz się Bobru było? Skąd wpadłeś na pomysł było? Jaką grę grasz najchętniej? Obecnie Team Fortress 2. Zdecydowanie. Możecie oprócz Funboxa mnie spotkać na paru serwerach. Nie wiem, czy będę podawał ich IP, zobaczę jeszcze. Czy nie będziesz czytał komentarza rotika.pl? No, przeczytałem już chyba. Tak, to ten komentarz. <laughs> Niestety, ale lecę w drugą stronę. Nie od góry do dołu, tylko od dołu do góry. Jak masz na imię było? Chcesz Montę? Tak, chcę Montę. Jakąś fajną dziewczynę do tego. <laughs> Jak się zaczęły serię multi? Icecraft Questland. O Icecrafcie opowiadałem. Questland z kolei zaczął się, kiedy wyszedł Adventure Update, czyli patch 1.8.1.9. Chcieliśmy pokazać dla świata, ile się zmieniło i przy okazji fajnie nam się zaczęło grać, więc pograliśmy i spodobało nam się. Co prawda ostatnio nie ma odcinków, nie mam czasu nawet na Icecrafta, co dopiero na Questlanda, który trwa zazwyczaj 40 minut, więc tak wyszło. Nie ma błędów, Jadziu, nie ma. Kiedy następny odcinek Icecrafta było? Questlandu. Też ciężko powiedzieć. Na pewno po Icecrafcie i po Terrarii. Terrarii musimy nagrać obrady, ale to już inna historia zupełnie. Jak masz na imię w Realu? Było. Monsiu. Monisiu. Monsiu, nie wiem. Jaka jest twoja ulubiona gra? Ciężko, ciężko powiedzieć. Mam wiele ulubionych. Lubię po prostu. O, to chyba minąłem. Masz dziś wrogów na YouTubie? Wrogami to nazwać nie można, ale miałem z paroma osobami sprzeczki. Takie sprzeczki. Takie, nie chcę o tym mówić w sumie za dużo, ale wszystko teraz z nikim nie mam za bardzo utargów, zatargów, utargów. <laughs> Oh my god, epic shit. Nie, nie mam z nikim, raczej wszyscy mnie lubią. Nie jestem jakimś wrogim bobrem. <laughs> Raczej spoko. A jeśli masz, to jakich? Najszybciej można walnąć nasz konflikt z Blazejem, mój Goku z Blazejem, a później ja się do niego dołączyłem. W sumie po obu stronach stanąłem. Nie chciałem, żeby się to wszystko pokłóciło i udało nam się jakoś to pogodzić.
Tam była gdzieś sprzeczka, jeden obrażał drugiego, drugi pierwszego, no ale w końcu wszystko się dobrze ułożyło i żyli długo i szczęśliwie. <laughs> Nie, i teraz wszystko jest spoko. Pozdrawiam w ogóle Blazejo, jeżeli ogląda ten filmik. Chociaż wątpię, on tam pewnie ma swoje oglądane filmiki. Co się mówi o lub kto byś kręcił filmiki na YouTubie? To mówię, CTSG, myślę, że od niego to mnie zachęciło najbardziej. Jego poradniki do Minecrafta. Ale to były czasy. Oglądało się to i chłonęło się wiedzę z tych 10-15 minutowych filmików. To było niesamowite. Skąd znasz Minecrafta? CTSG, już mówiłem. Ile zamierzasz zrobić let's playów? No to zamierzam robić let's playów ile popadnie. Aż gry mi się skończą, a miejsce na dysku razem z dyskiem pójdzie na odstrzał. Mam w zanadrzu nawet z 4 czy 5 let's playe i mam dokończyć jeszcze z 4 czy 5 let's playe, więc o kończeniu let's playów na razie nie ma najmniejszej mowy. Kiedy następny odcinek O, to już czytałem. Jak masz na imię? Było? O, już końcówka. Jesteś hardcorem? Jestem hardcorem. Lubisz placki? Lubię placki, a najbardziej lubię naleśniki. Tak. <laughs> O Jezu. Bobru wariuje o północy. <clears throat> Pozdrowisz Mr. Czapkę? Pozdrawiam cię, MrCzapka.pl. Co lubisz jeść? Kapustę z grochem. Oh my god. Może powiem raczej, że lubię jeść większe rzeczy. Paru rzeczy nie lubię, ale to nie jest odcinek jakiś Kotlet TV czy coś w tym stylu. Więc powiem, że lubię wszystko praktycznie, co mi dacie na talerz i co jest dosyć jadalne, tam jakieś nawet ekscesy typu krewetki, myślę, że zjem. Nie jestem jakiś tam smakoszem, po prostu nie wybrzydzam. Jem to, co mi dają. <laughs> Jak to zabrzmiało. Roześmiałeś się, jak to czytałeś, tak? Roześmiałem się. Ci następny odcinek Wiedźmina jest Crafta. Cieszę się, że pytasz o Wiedźmina. Wiedźmin będzie. Teraz się skupiłem za bardzo trochę na tym Might and Magic. Ale no niestety, muszę trochę to ponadrabiać, no i tak będzie. I teraz ostatni, czy będziesz w części dała filmy z Icecrafta 2? Postaram się. Postaram się Sidney.pl. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale postaram się. Dwójka. Będzie jakiś inny kompan w Icecrafcie? Będzie, nie wiem kto, nie wiem kiedy, ale będzie. Planujemy to z roku. I trójeczka. Jesteś fajny. Moja odpowiedź tak, moja też tak, więc mam dwa razy tak. Okej. Tak więc, dzięki za uwagę. Liczę, że kiedyś będzie jeszcze więcej tych pytań. Fajnie mi się na nie odpowiada, może już przyszłe pytania któreś tam będą z kamerką. Wątpię, w sumie nie planuję, ale może. Kto to wie, jak się potoczy nasz los. Komentujcie, <laughs> oceniajcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Nie zadawajcie pytań pod tym filmikiem.
I ogólnie ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w moich seriach. Pa, pa!